Cześć, witajcie w kolejnym odcinku EV News. Dzisiaj witam się z Wami na terenie przy Superchargerze Tesli w hotelu Regent i tutaj sobie dzisiaj nagramy odcinek. Zapraszam Was do oglądania. Jakiś czas temu Tesla odświeżyła Tesla Model S i Model X, o czym Was już poinformowałem, o czym dobrze wiecie na pewno, ale pojawiło się po tym bardzo dużo pytań, czy taka kierownica będzie mogła funkcjonować w Europie, czy będzie dopuszczona do ruchu. No i tutaj już sytuacja się wstępnie rozwiązała, ponieważ holenderski urząd potwierdził, że taka kierownica będzie mogła być użytkowana w tych samochodach, że nie ma sprecyzowanego w zapisach, w żadnych ustawach tego, czy kierownica musi być okrągła, czy nie. Dlatego kształt kierownicy może być taki jak w Tesli, więc nie ma co się obawiać, że kierownica nie będzie dopuszczona do ruchu, a jeżeli będzie tak w Stanach, to najprawdopodobniej w Polsce też będzie, no bo tutaj obowiązują przepisy Unii Europejskiej, więc będziemy mieli taką kierownicę najprawdopodobniej. Kolejną nowością jest Nissan Leaf, który obchodzi 10. urodziny już. 10 lat jest produkowany. Jest to jeden z tych samochodów, które były właśnie tymi pierwszymi samochodami elektrycznymi produkowanymi na masową skalę. No i Nissan Leaf z okazji tej 10. rocznicy zrobił taką 10. edycję Nissana Leafa. I uwaga, bo tutaj są bardzo duże nowości, bardzo duże zmiany. Takie jak chociażby Wi-Fi w samochodzie. Tak, Nissan Leaf będzie miał teraz Wi-Fi w samochodzie, funkcja, która jest całkowicie, absolutnie zbędna. W dzisiejszych czasach każdy ma komórkę, ja akurat nie mam przy sobie. Każdy ma komórkę, z której może sobie uruchomić hotspot Wi-Fi. Limity transferu danych są bardzo duże już w dzisiejszych czasach. To nie jest tak jak kiedyś, że miało się 2 czy 3 gigabajty na miesiąc i był problem. Ja dzisiaj oglądam YouTube'a, korzystam z różnych mediów społecznościowych, często przesyłam filmy przez transfer z mojego telefonu, czy też często uploaduję, nie mam nigdy z tym problemu, a od jakiegoś miesiąca czy 2 miesięcy wszystkie moje filmy są w jakości 4K, więc jeden film przykładowo taki, który oglądacie, to on zajmuje około 10 gigabajtów i często to przesyłam, czy też czasami przesyłam pliki na Dropboxa, czy je ściągam. Naprawdę dziesiątki gigabajtów danych miesięcznie mam transferu z mojego telefonu i nie mam problemu z tym, że mi się kończy ten transfer, dlatego uważam, że dodawanie takiego hotspotu w Nissanie Leafie jest trochę zbędne, no bo i tak każdy ma to w telefonie. Poza tym pojawiają się 3 nowe kolory, no i takie widzicie, to jakby, nie wiem, taka dziwna powłoka tego elementu tutaj w samochodzie.
No i dodatkowo oznaczenie Leaf 10 też nam się tutaj pojawia. Tesla wprowadziła do oferty, a raczej przywróciła do oferty rozszerzony autopilot. Kiedyś ta funkcja była dostępna, później ona zniknęła, był tylko albo podstawowy autopilot, który każda Tesla ma już w sobie, albo po prostu FSD. My w tej Tesli nie mamy żadnego pakietu autopilota, za to mamy pakiet 8 kamer dookoła samochodu, tu, tu, kamery z przodu plus kamery z tyłu, więc ten samochód teoretycznie może mieć autopilota i będzie miał. Planujemy zakupić tutaj pakiet autopilota, który, tak jak tutaj teraz widzicie, kosztuje 2900 funtów. Nie wiem, dlaczego mam ceny w funtach, próbowałem to zmienić, ale nie mogę. Więc 2900 kosztuje to, żeby po prostu aktywować tutaj tego podstawowego autopilota. Kiedyś, jeszcze z 2 lata temu, nawet Tesla na tydzień czy na 2 tygodnie dała mi za darmo do przetestowania autopilota i po prostu wgrała aktualizację, gdzie przez 2 tygodnie jeździłem sobie na autopilocie, a później mogłem sobie to kupić. Jednak już nigdy więcej ta promocja się nie powtórzyła. No i trzeba po prostu kupić tego autopilota. Ale to było fajne, bo można było sobie przetestować i Tesla zachęcała, bo faktycznie to było kuszące, żeby później to kupić. Gdy kupimy sobie tego podstawowego autopilota, później możemy przejść na rozszerzonego autopilota, który daje następujące możliwości. Nawigowanie na autopilocie to jest to, co widzieliście ostatnio w moich filmach, jak jechałem Teslą Model X po Berlinie. I to jest całkiem przydatne, ale uważam, że nie jest do końca warte tej ceny. Automatyczna zmiana pasa ruchu, automatyczne parkowanie i tryb summon, czyli z aplikacji możemy samochodem przyjeżdżać do przodu, do tyłu, a w przyszłości będzie można przywoływać samochód, tylko nie wiem, czy ten rozszerzony autopilot będzie to zawierał. Więc uważam, że 3400 funtów to jest trochę dużo jak na to, co daje autopilot, bo to nie jest coś takiego, co jest niezbędne. Dla mnie wystarczy zwykły autopilot i to będzie super, a jak już to pełna zdolność do samodzielnej jazdy, czyli po prostu FSD. Co jeszcze jest ciekawe, niedługo prawdopodobnie otrzymam zwrot pieniędzy za wymianę MCU. Jakiś czas temu, gdy odkupywaliśmy tą Teslę, trzeba było wymienić MCU, ponieważ ekran całkowicie zgasł. Ostatnio dostałem informację, że prawdopodobnie dostanę zwrot całej kwoty, nie pamiętam, to było 8 czy 11 tysięcy złotych, bo tam były jeszcze jakieś tam zniżki i tak dalej, ale tą kwotę prawdopodobnie dostaniemy z powrotem, bo okazało się, że te właśnie pamięci MCU były wadliwe w Teslach, no i Tesla po prostu będzie to zwracała te pieniądze użytkownikom, którzy kupili, zapłacili to z własnych pieniędzy, albo tym, którym teraz się to psuje, to po prostu Tesla będzie wymieniać na gwarancji i po prostu dodatkowo rozszerzą gwarancję. Więc ja nie mogę się doczekać, bo mam plan taki, że jak mi zwrócą pieniądze za to, to wtedy kupię autopilota tego w podstawowej wersji. Teraz porozmawiajmy sobie o wynikach sprzedaży samochodów elektrycznych na całym świecie.
Numerem 1 tutaj, jeżeli chodzi o samochód elektryczny, jest oczywiście Tesla, która jest goniona bardzo mocno przez Volkswagena. Tesla sprzedała około pół miliona samochodów elektrycznych w 2020 roku, a Volkswagen 421 tysięcy. Jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądał ten rok. Czy Tesla mocno ucieknie Volkswagenowi, czy Volkswagen dogoni Teslę? Biorąc pod uwagę i jednego, i drugiego producenta, to Tesla przecież buduje dwie kolejne fabryki, cały czas zwiększa ilości produkcyjne. Już teraz słyszymy, że zwiększyła się sprzedaż samochodów modelu S i modelu X przez odświeżenie wnętrza i z zewnątrz. Dlatego myślę, że Tesla będzie uciekać, a z kolei jeżeli chodzi o Volkswagena, to słyszymy, że sprzedaż ID3 chociażby w Norwegii już mocno zaczyna spadać, więc ten rynek po prostu się nasycił i teraz zainteresowanie już jest mniejsze. Jestem ciekaw, jak będą wyglądały te wyniki w przyszłym roku, ale myślę, że Tesla cały czas będzie na pierwszym miejscu. W sieci pojawiły się nagrania, zresztą opublikowane przez samą Teslę, z pracy nowej maszyny, nowej, największej na świecie maszyny odlewniczej, gdzie widać szczegóły, jak funkcjonuje ta maszyna, jak produkuje elementy do Tesli Model Y. I to jest bardzo ciekawe wideo, możecie sobie obejrzeć to, linki macie oczywiście pod filmem. Widzimy tutaj, co prawda krótki film, ale widzimy, jak maszyna wyciąga taki pełen odlew. To jest chyba tylna część modelu Y, która już jest właśnie produkowana w tych maszynach i jest to bardzo ciekawe. Z kolei na drugim nagraniu widzimy, jak maszyny łączą do całości te wszystkie elementy i jak powstaje konstrukcja Tesli. Zapraszam do oglądania. Rivian w tym roku planuje otworzyć aż 10 punktów sprzedażowych, takich bardziej salonów, showroomów na terenie Stanów Zjednoczonych, gdzie będzie można zobaczyć i zamówić sobie Riviana. Tutaj widzę, że struktura sprzedaży będzie podobna do Tesli, zresztą to już jest teraz bardzo modne, że się zamawia samochody przez internet, a w takich salonach, tak jak Tesla to robi, można albo sobie obejrzeć, albo porozmawiać ze sprzedawcą i ewentualnie sprzedawca może nam pomóc złożyć takie zamówienie online. A to jest niewątpliwie kolejny dowód na to, że elektryki to jest przyszłość. I już w czerwcu ma się rozpocząć dostawa pick-upa R1T. Z kolei jeżeli chodzi o Tesla Semi, czyli elektryczną ciężarówkę od Tesli, do końca sierpnia 2021 roku ma zostać wyprodukowanych 350 pojazdów i następnie tempo produkcji będzie stopniowo wzrastać, tak żeby produkować 100 samochodów tygodniowo, 100 pojazdów tygodniowo do końca 2021 roku i 500 pojazdów tygodniowo do końca 2020 roku.
Co jest bardzo ambitnym celem, myślę, że jest do zrobienia. Gdy już Tesla upora się z dwiema fabrykami w Berlinie i w Teksasie, to będzie mogła już na spokojnie rozpocząć w 2021 produkcję Tesli Semi. Prognozowana roczna wielkość produkcji to 2,5 tysiąca pojazdów w 2021 roku, potem 10 tysięcy rok później, rok później 25 tysięcy. O, i tutaj już będzie europejska wersja Semi i 2024 25 tysięcy pojazdów rocznie. No to jest całkiem sporo. Szczerze mówiąc, nie mam punktu odniesienia, bo nie wiem, jakie jest zapotrzebowanie, jak wygląda rynek samochodów ciężarowych. Możecie dać w komentarzach, jak wygląda sprzedaż, ja też na pewno to zgłębię, ale nie mogę się doczekać, pomimo tego, że pewnie nie będę jeździł tym samochodem, ale nie mogę się doczekać, aż elektryczne ciężarówki wyjadą na drogę. No i tutaj też przy okazji pojawił się mały lifting, pomimo tego, że ten samochód jeszcze nie jest sprzedawany, no to możemy zobaczyć nagranie, gdzie zostały trochę zmienione szyby, przyciemnione reflektory. No także internauci są czujni, już odnaleźli jakieś pierwsze zmiany i możemy zapoznać się z nowym filmem, który szczegółowo pokazuje Tesla Semi z zewnątrz. Superchargery, które za mną stoją, są to superchargery V2, czyli są to superchargery, które mogą ładować maksymalnie z mocą 150 kW. Supercharger za mną może ładować z maksymalną mocą 120 kW. Niestety mamy tutaj tylko jedną ładowarkę, więc te superchargery są połączone razem. Więc oznacza to, że jeżeli teraz druga Tesla podjedzie, a przed chwilą stał tutaj model X, to po prostu ta moc będzie dzielona i wtedy dwa samochody będą miały najprawdopodobniej po 60 kW mocy. Więc jest to dosyć mało, bo tak naprawdę można powiedzieć, że mamy tutaj jeden supercharger, bo jakby dwie Tesla chciały się ładować, to pełnej mocy nie osiągną. Ale Tesla oficjalnie uruchomiła fabrykę superchargerów w Szanghaju. Będzie produkować rocznie 10 tysięcy sztuk superchargerów V3. Supercharger V3 od V2 różni się tym, że V3 może ładować z mocą 250 kW i zobaczycie już w tym tygodniu, mam nadzieję, film właśnie z mojego testu ładowania. Jakiś czas temu byłem w Berlinie, dostałem Teslę zastępczą Model 3 podczas usługi serwisowej mojego klienta i pojechałem zobaczyć, z jaką mocą będzie ładowała się Tesla Model 3 na Superchargerze V3. Wyniku Wam tutaj nie zdradzę, ale był on bardzo duży i to był mój rekordowy wynik, jeżeli chodzi o maksymalną moc ładowania, jaką kiedykolwiek w życiu na oczy widziałem, więc jeżeli chodzi o samochody osobowe, więc obserwujcie, na pewno zobaczycie ciekawy film. Jeżeli sobie przeliczymy średnio, że jeden supercharger, jedna taka stacja, jeden hub ładowania ma 10 stanowisk, to wystarczy to na około 1000 nowych stacji w ciągu roku. Czyli jeżeli już dojdą do tej maksymalnej mocy produkcyjnej, będą zaopatrywać świat w 1000 superchargerów średnio oczywiście rocznie, co jest bardzo dużym wynikiem. Rimac, czyli elektryczny pojazd chorwackiego producenta z ogromną mocą maksymalną 1914 koni mechanicznych, właśnie osiągnął lepszą wydajność aerodynamiczną. Dzięki tysiącom symulacji udało się aż o 34% Zwiększyć aerodynamikę tego pojazdu. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na to zdjęcie, które widzicie, i ten przód jest całkiem podobny do Tesli, pierwszej Tesli Model S, gdzie też był taki plastik i dosyć brzydko to wygląda, ale sam samochód na pewno jest ciekawy. Ma mieć przyspieszenie podobne do Tesli Roadster. 1,9 sekundy do setki, prędkość maksymalna 412 km na godzinę. Cena będzie na pewno bardzo duża. Będzie to hipersamochód. Firma planuje produkcję 150 egzemplarzy. No i się zastanawiam, czy jeżeli Roadster będzie w podobnym momencie wypuszczony na rynek, czy nie lepiej będzie kupić sobie takiego Roadstera, który będzie bardziej praktyczny i pewnie o wiele, wiele tańszy. Ale nie będę tutaj się rozwodził na ten temat, no bo super samochody tutaj rządzą się własnymi prawami i tak na pewno znajdą się chętni nabywcy takiego pojazdu. Jakiś czas temu pojawiło się nagranie Sandy Munro, czyli takiego inżyniera, który jest znany z tego, że rozbiera różne pojazdy, też ostatnio często Teslę na części, no i po prostu omawia całą budowę, całą strukturę samochodu. Ostatnio pojawiło się nagranie, wywiad Sandy Munro z Elonem Muskiem. Na ten temat zrobię pewnie osobny materiał, ponieważ padło tam bardzo dużo ciekawych stwierdzeń, ciekawych, no wiele po prostu nowości. I chciałbym je omówić w osobnym filmie. Tutaj chciałbym tylko powiedzieć, że Elon Musk powiedział nam w tym wywiadzie między innymi, że nowa Tesla Model S i Model X będzie miała akumulator 12-woltowy litowo-jonowy, a nie z kwasu ołowiowego, tak jak do tej pory, tak jak w standardowych samochodach. To oznacza dwie rzeczy. Po pierwsze, że taki akumulator będzie o wiele bardziej wytrzymały, nie będzie problemu z tym, że trzeba go co jakiś czas wymienić, a chociażby w zeszłym tygodniu byłem w jednej Tesli Model S wymienić akumulator 12-woltowy, co prawda na gwarancji, ale trzeba było wymienić, bo przy tych niskich temperaturach, które ostatnio mamy w Polsce, po prostu ten akumulator padł przy przebiegu chyba 30 tysięcy kilometrów w Tesli Model S. No ale w takich litowo-jonowych pewnie będą miały większą żywotność, dłuższą żywotność, no ale niestety będą droższe, więc jak już się zepsuje, czy będzie trzeba wymieniać po gwarancji, to może być to droższe. W przyszłości też są rozważania, żeby zrobić taki akumulator wbudowany po prostu w baterię litowo-jonową, w sensie, żeby część akumulatora litowo-jonowego z głównego pakietu baterii, żeby po prostu wyodrębnić na takie zasilanie właśnie tych wszystkich systemów. Już we wtorek, 9 lutego, za 2 dni odbędzie się premiera Audi e-tron GT. Samochód, który widziałem koncepcyjnie na targach w Genewie i który bardzo mi się podoba. Ja jestem wielkim fanem Audi poza Teslą. Moje ulubione auto spalinowe, takie, które chciałem mieć kiedyś, gdy jeszcze nie było Tesli, to było Audi RS6 i do dzisiaj to jest chyba jedyny samochód spalinowy, który który chciałbym mieć tak po prostu dla frajdy, jakbym mógł sobie na to pozwolić. Bardzo mi się to auto podoba. Dlatego Audi e-tron też bardzo mocno przypadło mi do gustu, etron GT, i nie mogę się doczekać premiery. Pewnie we wtorek albo w środę zobaczycie film u mnie na kanale z premiery, ale zapowiada się całkiem ciekawie. Samochód będzie prawdopodobnie podobny do Porsche Taycan, ponieważ to będzie ta sama platforma. Będzie też chyba funkcjonował na napięciu 800 V, więc będzie mógł się ładować też z dużą mocą, podchodzącą pod 300 kW, ale to wszystko opowiem Wam szczegółowo w środę. Teraz możemy nacieszyć oko zdjęciami, które wyciekły. Audi etron GT. Świetny samochód, bardzo mi się podoba, o wiele bardziej niż Porsche Taycan. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. Ja chciałbym tutaj jeszcze podziękować wszystkim patronom za wsparcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tesla już się naładowała w międzyczasie. Na razie, cześć.
Millones, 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 millones. Porque tengo los millones, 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 millones.